Cześć słoneczka, witajcie z powrotem na kanale testowANKA i dzisiaj będzie super śmieszny odcinek, bo będziemy robić challenge'a. Challenge ten pojawił się wczoraj na kanale dwóch moich ulubionych youtuberów. Jeden z nich jest James Charles, drugi jest Nikkie Tutorial. Polega on na tym, że robimy makijaż nie w kolejności tak jak normalnie byśmy go nakładali, tylko właśnie w kolejności alfabetycznej. I ja się, słuchajcie, nie mogę już doczekać. My będziemy używać sobie tutaj głównie polskich nazw, także będzie zupełnie inna kolejność niż to, co oni pokazali na swoich kanałach. O, i zaczynamy! Kochani, ja zrobiłam sobie listę rzeczy, które normalnie nakładam, korektor, podkład, cienie, bla bla bla. I zrobiłam ją sobie w kolejności alfabetycznej i tutaj zaczyna robić się ciekawie. Ale zaczynamy sobie. Pierwszą rzecz, którą mam na liście, jest na literę B i tu jest baza. I tutaj powiem Wam, że bardzo się cieszę, bo oni tą bazę, czyli primer, mieli prawie na samym końcu listy. E, I to wyglądało bardzo przerażająco, a tutaj akurat start jest bardzo, bardzo lajcikowy. Tutaj los nas oszczędził i jest baza, zaczynamy od bazy, normalnie też zaczęłabym od bazy i nałożę sobie tutaj bazę od Douglasa Prime and Glow. Dobra, kochani, bazę mamy już nałożoną i teraz przechodzimy sobie do kolejnej rzeczy z listy, też na B, i przechodzimy do bronzera. Ja zdecyduję się tutaj jednak na płynny bronzer, bo wydaje mi się, że jak w pewnym momencie będziemy gdzieś tam na końcu nakładać podkład na P, to wydaje mi się, że lepiej będzie to jakoś ze sobą połączyć. Hmm. Od razu zaznaczam, nie przeraźcie się ilością tego bronzera, no bo jego jednak ma być później pod podkładem widać, jakoś może to troszkę delikatnie przebije i jednak mimo wszystko będzie efekt konturowania. Przynajmniej takie mam założenie. I ogarniemy sobie trochę nochala. Dobra, bronzer już mamy, ja sobie biorę listę i przechodzimy do litery C. I tutaj mamy cienie do oczu. Najpierw biorę sobie paletkę od Makeup Revolution Praline, która jest tak naprawdę paletką do twarzy, ale ten tutaj kolor e, różu praktycznie pięknie wygląda na powiekach i bardzo często e, używam jej na co dzień po prostu.
Teraz pojedziemy sobie trochę kolorkiem i weźmiemy sobie tutaj ten taki jaskrawy, różowy z paletki samego króla Jamesa Charlesa. I robimy blendu, blendu. I tym, co nam zostało na tym pędzelku, jeszcze sobie zrobimy kolorek pod okiem. Z tej samej paletki weźmiemy sobie tutaj ten brokatowy. I na sam koniec w kąciki tutaj ten taki szampański. I jeszcze sobie myślę, żeby troszkę przyciemnić tutaj ten drugi kącik oka. No dobra, kochani, cienie mamy już jako tako ogarnięte i teraz przechodzimy do kolejnej pozycji alfabetycznej na liście i to będzie na literę E eyeliner. I tutaj się zastanawiałam teraz w sumie, jak to czytam, czy nie powinnam tego nazwać kreską, ale już nie będę zmieniać sobie eyelinera. No dobra, kreski gotowe to nie jest jakiś mój największy wykon w życiu, bo sama dużo kresek nie noszę i e, jakoś tak średnio. No ale dobra, ruszamy do kolejnego etapu e, i tutaj już jesteśmy na K i pierwsza rzecz na K to konturówka do ust. Powiem Wam, że do tej pory ten challenge trochę nas oszczędza, jest nawet, powiedziałabym, że dość lajcikowo. Dobra, konturówkę już mamy, ale mam jeszcze jedną rzecz na literę K, bo czas na korektor. I tutaj użyję sobie korektora z Makeup Revolution, który jest ostatnio w sumie jeden z moich ulubionych korektorów. Ok, korektor mamy już nałożony i ja patrzę, co mamy kolejnego na liście, a następny na liście jest już na literę M i jest maskara. No słuchajcie, takie challenge to ja mogę robić naprawdę codziennie. Maskara ogarnięta i kolejna rzecz to jest rzecz, której teraz boję się najbardziej, bo będziemy teraz nakładać na to wszystko podkład. Uuu. Ja tutaj użyję sobie podkładu L'Oreal True Match.
No i konturowania prawie nie widać. Dobra, chyba jeden z najtrudniejszych kroków za nami i dalej mamy pomadę do brwi. Fajnie. Bardzo, bardzo się cieszę, że nie była pod podkładem, bo to by dla mnie była naprawdę tragedia. Biorę sobie moją ulubioną pomadę. Brwi jako taką mamy ogarnięte i ja jestem bardzo ciekawa, co mamy kolejnego na liście. Pomada do, ee, pomada do brwi była i teraz przechodzimy do pomadki. I tutaj użyję sobie nowości od L'Oreal, pomadki dwa w jednym. Dobra, kolejny krok. Co tu mamy kolejny krok? Puder. No słuchajcie, ja nie wiem, czy ja powinnam tą challenge zrobić jeszcze raz po angielsku, bo tam rzeczywiście było trudniej. Napiszcie mi w komentarzach, czy powinnam też zrobić to po angielsku. Dobra, jedziemy sobie z pudrem. Ok, makijaż troszkę utrwalony. I co mamy dalej? Później mamy róż. Nakładamy sobie róż i tutaj nałożę sobie ten sam róż, który przed chwilą nakładaliśmy w sumie na powieki. No i powoli zbliżamy się do końca naszej listy. Po różu też na R mamy rozświetlacz i tutaj też się zgadza. Weźmiemy sobie z tej samej paletki od Makeup Revolution ten tutaj bardzo taki lodowy, powiedziałabym. No popatrzcie, jaki jest mega. Dobra, R już było, jeszcze na R, a jeszcze na R mamy rzęsy, zapomniałabym. Dobra, kochani, rzęsy już jako tako nałożone. Fakt, trochę mi zabrało tego eyelinera, ale jeszcze można z tym żyć. I przechodzimy do ostatniego kroku i to jest utrwalacz. Słuchajcie, na pierwszym miejscu baza, na ostatnim utrwalacz. Polski jest stworzony do takiego challenge'u. I ja mam tutaj swój ulubiony utrwalacz od Morphe, który działa naprawdę na razie rewelacyjnie, zwłaszcza że moja skóra naprawdę błyszczy się e, po dziesięciu minutach, a tutaj naprawdę ten makijaż potrafi trzymać cały dzień. Także ja jestem bardzo zadowolona.
No i cóż, kochani, dobrnęliśmy do końca listy. No ja was w sumie bardzo mocno <laughs> przepraszam, że nie było jakimś, nie wiem, mega dziwactwem, bo tak naprawdę wszystko super e, po kolei. No fakt, ten podkład mógłby być o wiele wcześniej, e, no bo konturowania tak za bardzo nie widać, ale tak naprawdę to była jedyna rzecz, która e, była jakoś w sumie super nie po kolei, a reszta naprawdę ułożyła się super świetnie. Także w sumie troszkę korci mnie, żeby zrobić tą angielską wersję, no ale zobaczymy po komentarzach, dajcie mi koniecznie znać. E, Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to nie zapomnij o subskrypcji i dzwoneczku, a my widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Mam dla Was kolejnego sekretnego challenge'a. Ciekawe, czy zgadniecie jakiego. Do zobaczenia, słoneczka, pa pa! Mua!